Helm versus Kustomize, czyli odwieczny problem, czego powinniśmy użyć do templatingu, przygotowania deploymentów na Kubernetesa, bo tak to można określić.
Dobrze, to może małe wprowadzenie, co jest czym. Kustomize umożliwia nam zmiany YAMLa, mówiąc bardzo, bardzo prosto, i modyfikacje przez tam wiele poziomów. Mamy bazowy obraz i go tam modyfikujemy różnymi overlayami.
Raczej trzeba powiedzieć, po prostu robimy inaczej, robimy patche, można tak to określać, patchujemy, robimy nakładki na czyste YAMLe, czyli nazywamy to overlayem, czyli to są te nakładki, czyli bierzemy i robimy na teorii nakładki.
Czyli modyfikujemy go, mówiąc bardzo prosto.
Tak, w prosty sposób.
Z tym prosty, modyfikujemy go. Z tym się możemy zgodzić. Dobrze, teraz Helm.
<laughs>
Helm natomiast jest takim engine'em template'owym do YAMLa, czyli generalnie mamy YAMLa, a tam w elementami mamy jakieś while, ify i tak dalej, i tak dalej. I na koniec tego YAMLa wygenerujemy i całość przedstawiamy jako paczkę i masz, instaluj sobie. I jasno określamy, które wartości można rozszerzać.
Dobra. I teraz jak sobie popatrzymy, najważniejsza dla mnie różnica jest taka, i to co powiem, to jest w kontekście tego, co oglądam na rynku.
No.
Bo ja Helmem nie gardzę, gardzę sposobem użycia i to jest bardzo istotna różnica.
Już się nie broń.
<laughs> Poczekaj zaraz w tym, zaraz do tego przejdziemy. Dobra, i Helm pierwotnie, to też jest bardzo ważne, jest package managerem i tego jego pierwsze takie przeznaczenie, takie bardzo szerokie, to jest package manager i mamy coś, co nazywamy Artifact Hub, na którym znajdziemy różne rzeczy do instalacji jako paczki na Kubernetesie. Weźmy owianego sławą Prometeusza, jakieś operatory, third party softy teraz przychodzą enterprise'owe w postaci Helma, więc jest to sposób dystrybucji manifestów do Kubernetesa, żeby zrobić produkt do instalacji.
O, tu się zgodzimy. Helm jest świetny do dystrybucji produktów.
Tak. I to jest jedna rzecz, a Kustomize powstał po to, żeby de facto bez narzędzi, bo jest wbudowany w kubectl, już w tym momencie w pełnej kompatybilnej wersji, więc Szymon, musisz odświeżyć wiedzę o ostatnich update'ach, jak to wygląda od jakiegoś czasu.
Ale ja tutaj nie twierdziłem nic innego odwrotnie. <laughs>
<laughs> To pozwala wam w prosty sposób po prostu zmienić manifest w jakiś sposób. Albo dodać do niego elementy, podmienić po prostu pisząc kawałek YAMLa, bądź wpisując komendę JSON patcha, którego Szymon nienawidzi. Jak popatrzymy ze strony wsparcia narzędziowego, czy od strony tego, jak to robimy z pipeline'ów, czy jak to robimy z GitOpsa typu Argo, oba są pierwszymi obywatelami. Zachowują się dokładnie tak samo.